Siemanko, ja jestem Gołąbek i witam was w unboxingu mojego pokoju. Otóż, nie wiem, czy mnie dobrze widzieliście, ale tu zaczynamy. Ustawiamy się tutaj. Pierwsze co nam wpada do oka, to są te kartony. Te kartony są z butami bądź też ubraniami, takimi już starymi, niepotrzebnymi. Tutaj z kolei jest moje łóżko, są moje rozwalone poduchy, bo był wcześniej u mnie kuzyn, trochę szaleliśmy. I tutaj tak wygląda moje łóżencjo. O tak. Tutaj zaś jest stara półka jeszcze chyba z 75 roku. Na niej stoi bardzo, bardzo stary taki na korbkę telefon oraz mój router z netem. Zasięg 6 kresek, maksymalna ilość. Tutaj jest wyjście na mój balkon. I może tutaj teraz niewiele można zobaczyć, ale tam jest moja ulica, bo ja jestem normalnie tutaj, mam znajomości duże. I jak widać, jestem może nie tyle co fanem Polski, ale mam trzy rzeczy z tego. Dobra, następna rzecz to jest mój plecak, to jest o, taki o. A tutaj jest cała moja szafa, szafka z półkami. Tutaj mamy moją książeczkę do nabożeństwa. Tutaj mam swoje stare zdjęcie z podkładką na myszkę. Tutaj mam aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć słowników. Tutaj mam Mikołaja. Tutaj mam takie stare coś. Tutaj mam zdjęcie z komunii. A tutaj zdjęcie z całą moją piękną klasą, bo ona jest beautiful ever i jest naprawdę. I w ogóle pozdrawiam wszystkich z mojej klasy. Tutaj jest też krzesło z nie wiadomo którego roku. I mój fotel tutaj taki o. Następna rzecz to jest moje tak jakby stanowisko do komputera. Takie sobie. Tutaj myszka, mały mikrofon, rozwalony piórnik i duża szafa. A tutaj jest szyba, po prostu okno. A tutaj same drzwi z wieszakiem, tutaj obrazki, tutaj obrazki z komunii. No, także pokoik mam obcykany. Chociaż jest mały, chciałbym mieć troszeczkę większy. No, ale nie wypala mi to. No, dlatego jeżeli chcecie swój pokój przedstawić, to możecie mi go opisać w komentarzach. Dzięki za oglądanie, dzięki, że dobiliście mi 30 widzów.
Dzięki za oglądanie, dajcie lajka, jak się wam podobało, że zrobiłem chociaż jeden w życiu unboxing. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć. Aha, jeszcze jedna sprawa. To pozdrawiam Arka Grubbe. Tak, pozdrawiam Arka. On wie, o co chodzi, on jest z mojej klasy. Także wszystko wiadomo. Dobra. No ja tutaj się z wami żegnam pod firanką. Ło. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć. Yo.